Siema, na dzisiejszym odcinku tam przy siódmej skończyliśmy na tylu pucharkach, a dzisiaj nie będziemy wybijać Piperki. Teraz będziemy oceniać konta. Jeżeli chcecie, żebym oceniał potem widzów wasze konta, to... Ale... Czekajcie, jeszcze raz się trzeba zalogować. Dobra, działa już. Ty, kolego. Dobra. Wiele wyników i lecimy może jakiegoś lokalne.pl i wylosujemy byle jakie lalegacy. No i był masterek. Wysoka pasa, jest git. Dzisiaj ocenimy w ogóle 5 kont. Legendy 2 już wbicia. Sporo 30 rank jest i sporo 29. No w sumie wszystkie to 29. Prawie. Niektóre 30. Jest Piperka na 30, ja go gonię. Dobra. Teraz następna, teraz może ze świata. Panda Gny. Jest OG gracz, patrzy na ikonę. Jest pan P, jest ulubiony pan P. Ma brąza! Czemu nie gra? A miał mastera. Czy jakąś przerwę ma. I nie ma jednej postaci. Melodii nie ma pewnie. Czekajcie, zobaczymy, czy jest Melodii. No nie ma, bo on to chyba tylko w tamtym nawalał, ale są 35 rangi. Same, praktycznie. Teraz może... Teraz damy zadymiarzy i damy Shelly. Jankę. Okej, lecimy. Shelly 305. Dobra, jesteście? Dobra, jesteście. Zlagował mi telefon.
Okej, to jest. A kto jest pierwszy może? Tak, może. Baby 1. Niskie rangi są, to na pewno widzę. Ale serio. A na Poco zobaczymy. A nie, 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 nie. Teraz może Enfer. 30 na Kruku, 31 na Sandy, Spike 305, Leon 305, Kit 35, Charlie 305, Miko 305, Melody 305, Stu 305, Nani 305. Dobra, no git. Jest Master. Jest 111. Zobaczmy klub. Dobra. A Weni! <laughs> Dobra, Leon 305. Mortis 305. Ja nie widziałem w ogóle konta tego Weniego. 300 rangi wszystkie prawie. Niektóre 305. Colt? Właśnie, no zobaczę Colta. Dobra, ej, zobaczymy teraz sobie może Simona. Ma pay to lose skina w ogóle. Ta Bibi to jest pay to lose. 61 tysięcy 3 na 3 wygranych. Ja. Jaki to jest czubek, ty. 35 rangi prawie same. To jest tragedia. Patrzcie na moje. 13 tysięcy pół. Mam karnet z plusem. W ogóle jeżeli chce ktoś mi pomóc wbijać ten same 15 rangi na koncie, to możecie mi pomóc. Bo ja nie wyrabiam już, nie? Dobra, to by było na tyle. Już oceniliśmy chyba nawet 5 albo mniej, nie wiem, poprawcie mnie. Jeszcze zagramy sobie taką szybką grę na koniec. Jest jakiś brąz w ogóle. O, dwa brązy nawet. Dostał ten Spike tam. Dostał. O Boże. Lagi są jakieś, o co chodzi. Widzicie to? Jak mi Piperkę ścina?
Dostał. Dobra, ja siedzę w krzakach, bo tam same Edgary, 6 cubów. Nie ma co. Dobra, ja gram jak taka. Okej, jest top 2. I dawajcie, my wbijamy. Dobra, ostatnia, ostatnia gra. Bo jest dobrze, bo jest dobrze. Patrzcie. Trzy pucharki do 22. Lecimy, musimy to wbić. Ała, Boże. No, znowu tak ścina, o co chodzi? Czekajcie, ja sobie trochę bo przyciemnię. Czy przez to? Nie no, laguje dalej. O, już nie. No, ktoś mnie spekci. No patrz. No patrz. That Sugar Blade. That. Jezu, co ja tu robię?
To był już trochę zawał, jak ten Edgar na mnie skoczył. Bo pomagam ci. Essa. Essa, Essa, Free 22. Nawet robię wina. Chyba. Essa! Dobra. To było tyle z tego odcinka. Subujcie kanał, wpadajcie do Oliwiera na kanał i do widzenia.